Witam serdecznie. Moi drodzy, wszystko, co mamy na świecie, stworzyli ludzie. Wszystko, co w tej chwili mamy na naszej planecie, stworzyli ludzie. Wszystkie, jakby to powiedzieć, sytuacje, wszystkie wynalazki, wszystkie rozwiązania, wszystkie problemy, całą rzeczywistość, w której żyjemy, stworzyli ludzie, tak? Więc to od nas zależy, jakby to powiedzieć, czy coś jest dobre, czy złe. To my mamy wybór, tak? To od nas zależy, czy z czymś się zgadzamy, bądź nie. To my mamy wybór, tak? Mając, załóżmy, nie wiem, łom w ręce, to od nas zależy, czy, nie wiem, uwolnimy jakieś zwierzątko, które spotkaliśmy w lesie, które wpadło we wnyki, akurat mamy łom, możemy podważyć i wypuścić zwierzaczka, czy włamiemy się sąsiadowi do piwnicy, tak? Więc to od nas wszystko zależy, tak? I to w momencie, kiedy my bierzemy odpowiedzialność za swoje życie i zaczynamy podejmować decyzje, nie zganiamy winy na nie wiem, na kościół, na rząd, na otoczenie, na przyjaciół, na szkołę, na wszystko, no to zaczynamy podejmować decyzje na swój koszt. I wszystkie decyzje, które podejmiemy, wszystkie, jakby to powiedzieć, czynności, które wykonamy, wszystko, co pomyślimy, wszystko, co zrobimy, staje się wtedy już, jakby to powiedzieć, nasze. I to jest takie jakby z naszego wnętrza to wychodzi, są to decyzje podejmowane z naszego serducha i wtedy możemy sobie określić, czy coś z nami gdzieś tam rezonuje, czy coś z nami nie rezonuje, ale w końcu są to nasze, jakby to powiedzieć, decyzje, za które bierzemy pełną odpowiedzialność, bo tak to przez większość czasu odbijamy się, jakby to powiedzieć, od bandy, od jednej bandy do drugiej bandy i stajemy przed wyborami, starając się, jakby to powiedzieć, rozbijać wiele sytuacji na dobre i złe. A tak naprawdę to jest ten sam patyk, którego mamy dwa zakończenia, tak? I to od nas zależy, bliżej której strony się, załóżmy, decydujemy podejmować decyzję, albo czy pozostajemy w balansie, albo czy obserwujemy. Poruszamy się po, jakby to powiedzieć, patyku z dwoma zakończeniami i od nas zależy, jakim człowiekiem będziemy się stawać. Czy będziemy bardziej tutaj podejmować decyzje korzystne, czy takie jeszcze nie do końca, tak? Każda decyzja, mówię, każda decyzja podjęta przez nas świadomie już ma swój wydźwięk, tak? Czyli akcja, reakcja, moi drodzy. I tak zobaczcie, na całym świecie wszystkie rzeczy, które są, stworzyli ludzie w jakimś celu, ale to od człowieka czasem zależy, jak danej rzeczy, jak danego wynalazku, danego kontaktu, danej sytuacji będziemy reagować, będziemy oceniać, a wiąże się to z tym, Ile do tej pory doświadczyliśmy w przeszłości swojej, ile wynieśliśmy doświadczenia właśnie, ile zrozumieliśmy, ile przerobiliśmy, z ilu kółek wyszliśmy, tak? No bo zobaczcie, niech będą pieniądze, tak? Ktoś powie, o i pieniądze niedobre tutaj, kradną złodzieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? I nieraz mamy takie z dorastania z przeszłości jakieś takie, wiecie, teksty, gdzie tam wujek, ciocia, ktoś powiedział, a kradną tam złodzieje, nie? No i my zaczynamy wierzyć, że pieniądze są złe, że pieniądze to tylko ci, co kradną, to niedobre jest. W kościele też mówią, fu, fu, niedobre, daj tu na tacę lepiej u nas, my tu lepiej zagospodarujemy, nie? Więc mamy takie nastawienie, no i tak wierzymy, no i gdzieś tam później płaczemy, że o, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy. No jak pół życia mówię, że są złe i niedobre, no to są złe i niedobre. Tak samo mówię w drugą stronę, ktoś gdzieś ogarnął, nie wiem, ogarnął jakiś biznes, jest filantropem i tak dalej, i tak dalej, pomaga ludziom, buduje drogi. Mówię, jest ten fajny przykład, nie pamiętam, który to piłkarz, pojechał do swojej wioski, wybudował im światło, wybudował im wszystko i mówi, że Sané chyba, i mówi, że on nie potrzebuje właśnie, nie wiem, mieć co tydzień nowego zegarka albo 40 aut w garażu i tak dalej, i tak dalej. To jest zdrowe podejście. Pojechał do ekipy, z którą się wychował, nie zapomniał o swoich, pomógł, podniósł ich standard życia. Dzięki temu, że zarobił pieniądze, dzięki temu, że wykorzystał swój talent, mógł pomóc innym. Także widzicie, można to wykorzystać dobrze albo źle. Dobrze albo źle. <laughs> Można to zrobić, można użyć do dobrych celów albo do takich niekorzystnych, nie? I to od nas zależy, jak na wszystko reagujemy, jak na wszystko, jak wykorzystujemy te zasoby, które mamy, te zasoby, które pojawiają się w naszym życiu, te zasoby, które urodziliśmy się z pewnymi skillami, z pewnymi umiejętnościami, z pewnymi... O, zając poszedł. A to długo się tu chował, bo drugą rundkę robię. No, urodzimy się ze swoimi określonymi jakimiś zdolnościami, umiejętnościami. Jeżeli będziemy w nie wierzyli, nie zatracimy ich, no to przynoszą nam, załóżmy w przyszłości, w, nie wiem, późniejszym okresie życia, jeżeli zaczniemy nad nimi pracować i zaczniemy je wykorzystywać do dobrych celów, no to rozwiniemy się, będziemy mieli potencjał, będziemy mieli umiejętności, będziemy, nie wiem, będziemy przyciągać ludzi, będziemy umieli z nimi rozmawiać, będziemy, nie wiem, umieli wytłumaczyć jakieś nowe procesy, nie wiem, z rolnictwa, sadownictwa, nie wiem, jakieś wymyślimy metody, które mogą, nie wiem, przyspieszyć jakieś procesy, sprawić, aby, nie wiem, żywność była tak, jak Jezus, mówię, dzielił ryby i chleb. Takie umiejętności możemy w sobie gdzieś ogarnąć. I zobaczcie znowu z perspektywy różnych wydarzeń na świecie. Zobaczcie wszystkie różne, mówię, niekorzystne sytuacje, które gdzieś tam nas jako ludzi spotykały tutaj na tej planecie, na tym globie. No to zobaczcie sami, że jakby ludzie wyciągali wnioski, to po, nie wiem, po jakiejś pierwszej wojnie nie byłoby już drugiej, tak? A to mówię, siedzi sobie ekipka kryzys sobie siedzi gdzieś tam, garstka ludzi, która, to są potwierdzone też informacje, sponsorowała zarówno jedną i drugą stronę konfliktu. I tutaj mamy też przykład, do jakich celów można użyć pieniędzy. I często ludzie, jak się przekona, że coś jest prawdą właśnie, to ludzie w to wierzą bez weryfikacji tego. Mówię, tacy ludzie, którzy gdzieś tam, no, No nie szukają, bo jak ktoś nie szuka i ślepo podąża za stadem, no to zobaczcie, niech będzie przykład tej drugiej wojny światowej, że tam przecież wszyscy, którzy gdzieś tam za Adolfikiem się opowiadali, oni uważali, że robią dobrze. Oni wszyscy byli święcie przekonani, że to jest najlepsze, co się dzieje w tym momencie na świecie, nie? Że oni są wszyscy po dobrej stronie, nie? I widzicie, no, że zależy od perspektywy, od tego, w co my wierzymy, na ile my sprawdzamy, na ile my weryfikujemy. Zależy to tak samo od tego, w jakim, jakby to powiedzieć, no, środowisku się gdzieś tam wychowaliśmy, od tego, jakie wartości przejęliśmy i no jak z tym rezonujemy, czy dalej się trzymamy tych starych stereotypów, czy gdzieś tam poszliśmy już dalej i idziemy swoją drogą. I tutaj mówi odnośnik, że ludzie podczas, mówię, drugiej wojny myśleli, że robią dobrze i ci wszyscy tam byli, no to wszyscy myśleli, że jest super ekstra i ratują świat pewnie, tak? I tutaj pieniądze odegrały rolę taką, że no były sponsorowane, mówię, no właśnie ta grupka to sobie siedzi, tak to powiem może. Ta grupka sobie tam siedzi, już im się wszystko kończy, już teraz wiecie, teraz to ruchy takie, wiecie, nie że paniko, jak to się mówi, nie że wynikające z paniki, ale niezaplanowane ruchy. Wszystko już lecą, wydaje mi się, all in, różne sytuacje ze świata zewnętrznego, które teraz przyspieszają, intensyfikują się, zagęszczają, bo im się już czas pewnie kończy, nie pewnie, tylko na pewno. I zobaczcie, niech będzie jeszcze raz ten patyk i oni sobie siedzą tu na środku i specjalnie rzucają pieniążki, załóżmy pieniążki, idee, pomysły, bo to nie chodzi tylko o pieniądze oczywiście, wszystkie te różne dziwne sytuacje z zewnątrz, wszystkie te jakieś próby ogarniania, nieogarniania, rządzenia ludzi, próby ubezwłasnowolnienia ludzi, abyśmy wszyscy byli tak jak wiecie, biegali tak jak oni chcą, dzień dobry, dziękuję, do widzenia, do pracy, do domu. Typowa systemowa robota, w sensie typowy systemowy dzień, że praca, dom, praca, dom i wiecie, no i takie życie, no to oni sobie, wiecie, siedzą na środku i na boki najbardziej właśnie na krańce, to jest przykład oczywiście, metafora moja, którą <laughs> wymyśliłem, na krańce wyrzucają sobie, wiecie, idee, pieniążki. Tylko te idee i pieniążki są rozrzucane jak najbliżej krawędzi tych wiecie, tych dwóch patyków, nie? Tu mamy jeden punkt, tu mamy drugi, oni siedzą na środku i rozrzucają jak najbliżej, żeby jak najdalej od siebie, żeby ludzi właśnie podzielić, żeby ludzi właśnie rozproszyć, no bo jakby ludzie wszyscy byli w środku bliżej balansu, no to nikt by nie chciał drugiego krzywdzić, nikt by nie chciał drugiemu zrobić po złości, nikt by nie chciał, nie wiem, nad nikim rządzić, panować i uważać się, wiecie, do lepszego, o ja to ci pokażę, ja to rządzę, ja to jestem taki już, nie wiem, wszystko rozwinięty na wielu płaszczyznach i tak dalej, więc po prostu oni robią tak, że właśnie dzieli rządź, żeby ludzie sobie skakali do gardełek, żeby ludzie się zajmowali właśnie utrzymywaniem ich w równowadze, bo oni siedzą tu na środku, a dwa te punkty się wychylają po prostu lewo góra i Mówię, oni się obserwują, patrzą, śmieją się, bo to wszystko ich zasila. Mówię, negatywna energia, negatywne scenariusze, jakieś tam, wiecie, myśli, które nie do końca z nami rezonują. Wszystkie te schematy takie z przeszłości, to takiego, wiecie, typowego Polaka, zadziory, niech tutaj mówiono o sobie, wiecie, że gdzieś tam się czepialiśmy, gdzieś nie popuściliśmy, zawiść, wybaczenia zero, nie wiem, ja tu jestem najmądrzejszy, wiem najlepiej, mówię, wszyscy to są tam, a jakieś tam, ja tu jestem, ja tu się liczę, więc wychodzenie z takich założeń, które gdzieś tam każdy ma swoje oczywiście, też pomaga spojrzeć na wiele spraw z innej perspektywy, z szerszej i dzięki temu zaczynamy, nie wiem, wczuwać się w buty, mówię, innych ludzi, zaczynamy rozumieć, co czują inni ludzie, w jakich sytuacjach się znajdują, bo jeżeli my sami tej sytuacji nie doświadczymy, nie wiem, jeżeli ktoś, niech będzie, stracił kogoś bliskiego, no to nie zrozumie go ktoś, kto ma pełną rodzinę i żyje w 20 osób w domu rodzinnym, tak? Dlatego poprzez, jakby to powiedzieć, my poprzez rozwój, który gdzieś tam się wiąże czasem z jakimiś niekorzystnymi, nieprzyjemnymi sytuacjami, no to poszerzamy swoją perspektywę, poszerzamy swoją świadomość, poszerzamy swoje właśnie takie spektrum tego, niech będzie tych niekorzystnych zdarzeń, dzięki którym możemy iść dalej, możemy się od tego odbić, możemy się na tym wzmocnić, możemy, moi drodzy, sobie dalej, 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 moi drodzy, iść i te właśnie niekorzystne zdarzenia, no, budują nas, nie? Budują nas, mówię, dobra, nie niekorzystne, ale jakby to powiedzieć, trudne do przejścia, jakieś tam bardziej wymagające niż obecnie. Kurde, będzie szeleścić. Takie bardziej wymagające niż obecnie. Dzięki nim właśnie no idziemy dalej, idziemy dalej, rozwijamy się i zauważamy te różne, mówię, różne, niech to będzie, połączenia gdzieś tam na górze, mówię, jakieś tam, wiecie, jak wygląda, wiecie, jak to wszystko z góry wygląda, jak to jest wszystko z góry, jakby to powiedzieć, zarządzane, jakie decyzje mają wywołać, jakie reakcje u ludzi i jesteśmy w stanie to rozczytać. No zobaczcie, u nas w Polsce najlepszy przykład jest z tym. Najlepszy przykład jest wolne sądy i co jest drugie? A, i aborcja. No i zobaczcie, zawsze jakieś zamieszanie, cyk, leci. I już ludzie, wolne media protestują, ty, gaz, wszystko w górę po 900%. Spoko, ale wiecie, wolny TVN musi być. Wolny TVN, no, śmiechu warte, nie? Więc, moi drodzy, widzicie tutaj, że ludzie, którzy gdzieś tam są głęboko jeszcze w tych schematach strukturalnych, gdzieś tam systemowych, no to kurde, idą tak ślepo za tym wszystkim i nie zastanawiają się, Po co w ogóle tam idą? Ale mówię, każdy z nas jest w procesie. Każdy z nas jest w transformacji. Każdy z nas jest gdzieś tam, nie? Ja też, no nie wiem, mówię, sam po sobie widzę, też na początku, mówię, te 5 lat temu, tu o, rządzą masoneria, tu później coś tam, później wiecie, wierzyłem, że wiecie, tam wszystko pomagają z góry, że wszystko już jest ustalone, gdzie wychodząc z jednej iluzji, na początku tego rozwoju duchowego wpakowałem się w kilka kolejnych, bo gdzieś tam powiedziałem, tutaj trzeba, tu jest zależne, uznałem, że coś jest, nie wiem, uznałem w pewnym momencie, że coś jest tam, mówię, to był pierwszy pół roku, bo ja tak myślę, że bardzo intensywnie przez ten proces przeszedłem, że uważałem, że ktoś wie lepiej, oddałem autorytet znowu, nie? Tutaj z jednego wyszedłem, a oddałem autorytet gdzieś tam na drugim polu. No i odpowiednich rzeczy doświadczając, jakby to powiedzieć, rozmawiając z ludźmi różnego typu, mówię od astrologów, poprzez takich, co tam rozmawiają właśnie z przewodnikami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No mówię, doszedłem do wniosku i gdzieś tam głos w głowie też mi podpowiedział, odpaliły mi się właśnie różne procesy dzięki temu i wszystko było po coś, nie? Nawet te rzeczy, które wydawały się wtedy bez sensu, albo coś, to wszystko było po coś, bo dzięki temu jestem tu, gdzie jestem teraz. Tak samo każdy z nas wstecz, dzięki każdemu doświadczeniu z przeszłości jest w tym miejscu, w którym jest teraz i ma tą wiedzę i ma te właśnie, no nie wiem, doświadczenia, perspektywę. Wszystko dzięki tym doświadczeniom z przeszłości, więc każdy jest w procesie i każdy człowiek dojdzie sobie do momentu, w którym powie, kurde, rozumiem to, nie? Tylko potrzeba na to czasu, każdy jest w innym miejscu tej wędrówki, nie? Tej wędrówki, tej przygody, tego wszystkiego, tak? Więc podsumowując, starajmy się, wydaje mi się, tak, ja czuję, tak robię, że fajnie by było, <laughs> jakbyśmy starali się być bliżej tego balansu, tak? Żeby tam ani decyzji nie podejmować, wiecie, w super euforii, hura, albo w jakichś, wiecie, zjazdach, stanach, żeby starać się wyczuć siebie, swoje ciało, duszę, umysł, tam połączyć wszystko ładnie, żeby zaskakiwało, żebyśmy byli bliżej tego balansu, bliżej środka, mieli mniejsze te odchyły, nie zasilali tych negatywnych scenariuszy, nie karmili, wiecie, tych, bo to jest, mówię, no nagroda, kara, grzeczny, niegrzeczny, no to jest to samo przecież, to jest wszystko to samo, to jest ten sam patek rozciągnięty na różne właśnie szerokości, dopasowany do różnych sytuacji, tak? Więc to od nas wszystko zależy. My jesteśmy kreatorami, kiedy zdamy sobie z tego sprawę, to wszystko nabiera też no, innej perspektywy, więc pamiętajmy o tym, mówię, każdego dnia, że to od nas wszystko zależy. Od nas zależy nasze nastawienie, od ciebie zależy, jak wstaniesz, którą nogą, czy powiesz, kurde, wtorek. Czy powiesz, o kurczę, ale dzisiaj ciekawy dzień będzie, dzisiaj mam tyle rzeczy do zrobienia i same przyjemne, wszystko fajnie, a te nieprzyjemne też tam nie do końca, może tam są przyjemne, ale zrobię je, przejdę przez to, dam radę, nie? Od naszego nastawienia dużo zależy, jak wstaniemy, powiem, kuchnia, wtorek, o matko, nie, te rzeczy, ła! I wiecie, no już mamy dzień ustawiony pod, na pewno będzie się dużo pozytywnych rzeczy działo, będziemy wszędzie na czas i wiecie, no i sami wiecie, jak to się później kończy, że to jest taka, wiecie, kula śnieżna, która nas gdzieś dogania, tak? Więc nie lepmy tych takich kul śnieżnych, które nas gdzieś tam wgniatają, tylko lepmy te dobre, zostawiajmy te właśnie negatywne schematy Wychodźmy z tego, nie zasilajmy tego strachu. Pamiętajmy, że wszystko zależy od nas. Jak my nie mamy wpływu na sytuację, a mamy wpływ na to, jak na nią zareagujemy, tak? Mamy wpływ na to, jak na to zareagujemy, mamy wpływ na wszystko, czyli my kreujemy, coś się może wydarzyć, nie wiem, spadnie przed nami, nie wiem, niech będzie, będziemy gdzieś jechać, nie wiem, ktoś, nie wiem, zobaczymy pieska gdzieś przywiązanego nie wiem, do lampy i to od nas zależy, czy powiem, a no trudno, no gdzieś tam może ktoś po niego przyjdzie, nie? Albo podejdziemy i zobaczymy, kurczę, hej, może ktoś go zapomniał, gdzieś tam się zainteresujemy i wyjdzie, że nie wiem, piesek, zakładamy pozytywny scenariusz, pani babcia starsza wyszła z nim na spacer, przywiązała go do lampy, zapomniała, ale piesek miał ten imię i numer, zadzwoniliśmy, cyk, wszyscy spokojni, nie? Więc to od nas zależy, jak reagujemy, nie? I takie małe rzeczy, mówię, nas budują. Czasem rzeczy, które nie mają, jakby to powiedzieć, na pierwszy rzut oka najmniejszej logicznej właśnie logicznej takiej wartości logicznej, logicznego wytłumaczenia, są najbardziej wartościowe, bo to, co nam podpowiada serce, no słuchajcie, nie jest logiczne przeważnie nigdy. Więc słuchając się właśnie serducha, działając serducha i w tych sytuacjach, no mówię, kierując się nie tym tutaj kalkulacją, bo kalkulacja, moi drodzy, no nas gubi. I jest, wiecie, no drukowane jest wiele scenariuszy. Jeżeli ktoś tam ma, nie wiem, no drukowane w głowie jest wiele scenariuszy i ciężko jest wybrać ten najbardziej, wiecie, najbardziej, jakby to powiedzieć, korzystny, kompatybilny. A tutaj jak posłuchamy siebie, intuicji, serca w środku, no to jest nam, jakby to powiedzieć, łatwiej to wychwycić, bo tam no czujemy, wiecie, no ciepło serca, no i robisz coś, czujesz się dobrze, czujesz tą błogość, czujesz to nie wiem, to mrowienie wszędzie i wiesz, że to robisz dobrze. Nie wiesz, dlaczego to robisz, ale wiesz, że to robisz, że będzie miało to jakąś pozytywne odbicie, pozytywną wartość, tak? Więc dziękuję Wam bardzo. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie za, mówię, wszystkie interakcje, wszystkie rozmowy, wszystkie, mówię, no wszystko, co też robicie dla mnie, jest mi bardzo miło, że to fajnie wszystko się tak buduje. Ja cały czas tam mówię, kończę. Do końca stycznia mam nadzieję, że wyrobię się z tymi rzeczami, co tam sobie wymyśliłem. Zobaczymy, jak to zaskoczy. Także będę Was też na bieżąco gdzieś tam informował. Więc jesteśmy w kontakcie. Wspaniałego dnia dla wszystkich. Pamiętajcie, że to moc jest w nas. Pozdrawiam serdecznie.